Cześć kochani, z tej strony Willy. Witam na kanale Dama Gier. Pewnie zastanawiacie się, gdzie jesteśmy. Jesteśmy dzisiaj wyjątkowo w mojej sypialni, ponieważ salon zamienił się w centrum telekonferencyjne okupowane przez Grześka, a dzisiaj przyjechał właśnie Nerd Block, Nerd Block listopadowy. Także jestem ogromnie ciekawa. Chciałabym Wam jak najszybciej pokazać, co w nim jest. Nastrój już mamy świąteczny, jest 2 grudzień. Luigi czeka też tak samo jak ja z wielką niecierpliwością, także bez zbędnego owijania w bawełnę może po prostu zacznijmy. A tutaj z tej strony pod tym linkiem możecie zobaczyć, co kryło się w Nerdblocku w ubiegłym miesiącu, w październiku. Ten odcinek będzie troszeczkę bardziej improwizowany niż poprzednio, ale wymyśliłam dla Was taką bardzo szybką kamerkę z perspektywy pierwszej osoby, także będziecie widzieli bardzo dobrze to, co ja tak naprawdę. Jakość może nie jest za dobra, ale no musicie wybaczyć, póki co nie mam lepszego sprzętu. Październikowe pudełko wyglądało identycznie, tak jak zresztą każde. Jest jeszcze zamknięte. Rozpoczynamy odpakowywanie. Zobaczymy, co tam kryje w sobie ta listopadowa przesyłka. Na pewno ma być coś związanego z Minecraftem. Także Grzesiek na pewno się ucieszy, chyba że to będzie damska koszulka, to wtedy już nie bardzo. Ale ja też lubię Minecrafta, także nie obrażę, nawet jeśli to będzie jakiś fajny t-shirt z Creepersem. Czy cokolwiek. Okej. Zobaczmy. Chwila niepewności. O Boże, już widzę, już widzę! A, już widzę i wiem, że będzie mi się podobało. Zobaczcie, co jest na pierwszym planie. Jest figurka Connora z Assassin's Creed trójeczki. Super, super, bardzo się cieszę, <laughs> aczkolwiek powiem szczerze, że trójka akurat jak dla mnie była najsłabszą częścią. Ale figureczka jest fajna. Fajna. Także zobaczcie, ile jeszcze zostanie do kolekcji. Wolałabym zdecydowanie Edwarda, ale nie ma co wybrzydzać. Jest dobrze. Spróbujmy może ją odpakować jeszcze. Chciałabym ją dotknąć. Zobaczyć, Ocenić. To światło różowe od lampek trochę nam zniekształca obraz, ale możecie zobaczyć, że jest, no jak te wszystkie figurki pop, one są, nie jest to jakieś szaleństwo szczegółów, to są bardzo symboliczne tak naprawdę figurki, ale każdy już z daleka wie, co one przedstawiają, prawda? Tak się prezentuje właśnie Conor. Będziesz sobie stał razem z Garusikiem. Okej, co tutaj mamy dalej? Ojej, zobaczcie! <laughs> Ale super! Gąbeczka. Gąbeczka z Mario. Gwiazdka. O, jaka mięciutka, to jest taka pewnie odstresowująca. Zdecydowanie mi się przyda. Fajna. Bardzo fajna, taka piankowa. Do kąpieli pewnie. Gdybym miała wannę, to z pewnością bym używała. A tak przypuszczam, że Grzesiek mi zaraz ją zarypie. Co tu mamy dalej? No, może zobaczmy tą koszulkę. <gasps> Ale świetniarska! Wow! Check this out! Super! Mario. Połowa Mario, połowa jest jakby przekroju takiego rentgena, nawet nie rentgen, bo to taki kościotrup z wnętrznościami. Mega fajna, Player One. Super. Mi się bardzo podoba. Wzięłam sobie tym razem rozmiar troszeczkę większy. MK. Ta S w sumie jest mi dobra, tak jak widzieliście, ale zdecydowałam, że może trochę bardziej na plecy powinna zachodzić. Bardzo fajne jest to, że tak naprawdę w Nerdblocku możecie sobie zmieniać. Możecie zmienić na przykład, żeby koszulka przyszła męska bądź damska, różny rozmiar. Także to jest fajne. Na przyszły miesiąc już obiecałam, że wezmę też dla Grześka coś, żeby też się cieszył. Choć tak naprawdę, ja wiem, ona tak nawet nie wygląda na damską, szczerze mówiąc. No niby pisze, że Ladies M, ale od biedy facet też się by na pewno w to wcisnął. Dobra, okej, także koszulka też bardzo fajna. O, i jest gadżet z Minecrafta. Co to? A, to będzie breloczek jakiś. Zobaczmy. Zobaczmy, już obiecałam go Grześkowi. Na pewno się ucieszy. Co to jest? Ojej, prosiak! <laughs> Nie wierzę. Prosiakowy Minecraft. Kurczę, nie będzie chciał tego nosić pewnie, bo jest różowa. <laughs> Ale fajoska. Bardzo mi się podoba. Słodziarska. Czy ona ma ruchome nóżki? Tak, zobaczcie. Nieźle. Bardzo fajna. A fajna seria, nawet nie widziałam jej u nas w sklepach. A widzę, że tutaj jeszcze są i zombiaki, i creepersy, i owce. O, jest też miecz i kilof do zgarnięcia. Fajne, fajne. Też bardzo sympatyczny gadżecik. I cóż tu mamy jeszcze? Coś z materiału. A, to jest bandana z Doty 2. O. No cóż, otworzę ją, aczkolwiek tutaj na pewno mój kolega Tomek już się skręca ze śmiechu, bo wie, że ja za Dotą nie przepadam ani za żadnymi grami MOBA. I pewnie jeśli będzie grzeczny, może ją dostanie na Mikołaja. <laughs> A tak się prezentuje. A, nie mogę ją rysować, bo ona jest taki w ten sposób uszyta. A tutaj są postacie chyba z Doty, tak myślę. Nie za dobrze pewnie widać w tym świetle. Ale zrobię wam jeszcze fotki. Może będzie troszeczkę lepiej. Logo Doty poznaję. Ze wszystkich czempionów niestety nie. Nie będę się tutaj wypowiadać. Ale też fajny prezent. Myślę, bo też do ubrania, oprócz t-shirta. Także jeśli ktoś lubi Dotę, no to jak najbardziej z tego miesiąca powinien też się ucieszyć, bo to nie jest taka rzecz chyba, którą łatwo dostać. Na pewno też nie w Polsce. Cóż tu mamy jeszcze? Z Team Fortress 2. O Chrystusie, cóż to jest takiego? <laughs> Takie matrioszki jakby. Ale czy to są jakieś naklejki? Czy co? Pachnie jak naklejki. Chyba że to jest może jakiś notesik. A nie. Ojej, to jest... Nie, to jest plakat chyba po prostu. Taki dosyć spory. O, właśnie, prawie bym już podarła. A to na szczęście jest na bardzo mocno zwinięty, nie w tą stronę. No, to jest plakat. <laughs> Ale śmieszne. Team Fortress też oczywiście akurat nie gram. Także to też nie gadżet w tym miesiącu dla mnie. Ale mnóstwo osób pewnie się z tego też ucieszy.
Nie wiem, czy dobrze widzicie, tak jak ja sobie tutaj tak przeglądam. O, to są takie postacie w kształcie takich babeczek rosyjskich. Fajnie, już w pierwszej chwili myślałam, że to może jest obrus. Taka, wiecie, cerata <laughs> gumowa, taki ma zapach troszeczkę. Ale fajnie, dobra. To też pewnie będę mogła komuś sprezentować, albo zobaczymy, może ktoś z Was będzie bardzo chciał, to postaram się na fanpage'u zrobić jakiś mikrokonkurs z tym związany. No i to tyle tak naprawdę. To jest to wszystko w tym miesiącu. Także mamy koszulkę z Mario, mamy plakacik, mamy bandanę z Doty, mamy breloczek i mamy gwiazdkę z Mario. Ja się cieszę, słuchajcie, bo koszulka znowu mi się bardzo podoba. Podoba mi się gwiazdeczka jako taka mikrofigurka. <laughs> I podoba mi się oczywiście też figurka. A dwa pozostałe gadżety, trzy, jeszcze świnka. A te dwa pozostałe gadżety będę przynajmniej miała komu też dać. I wiem, że na pewno się też te osoby ucieszą. Także to chyba tyle w tym miesiącu. I do zobaczenia w takim razie w styczniu, bo na pewno też będę kontynuowała i na pewno jak tylko dostanę, z Wami się szybciutko tym podzielę, bez względu na okoliczności, miejsce i czas.